Cześć, to jest onigiri. Dostałem od ziomka parę sztuk, także dziękuję i pozdrawiam. I jest to takie japońskie, takie szybkie danie, jakby kulki ryżowe chyba w tłumaczeniu, coś takiego. Tak to wygląda. To ogólnie kosztuje cztery i pół franka normalnie. No ale ja to po prostu dostałem kilka sztuk, a słyszałem o tym wiele razy, nigdy tego nie jadłem. A onigiri to, jak już powiedziałem, jest japońska przekąska, która składa się z tych nori, ryżu i jakiegoś swojego dodatku, nie? W tym przypadku akurat tu jest krewetka. Słyszałem o tym, nigdy nie jadłem. Pewnie podobne do sushi, a sushi lubię, nie? Nawet z rybami, a ryb nienawidzę, ale dobra, mniejsza z tym. Pora to spróbować. Dobrze, jakoś udało mi się to otworzyć. Może trochę rozdarłem czy coś, ale nieważne. I tak, to jest taki jakby odpowiednik naszych po prostu bułek czy kanapek, nie? Taka przy-, szybka przekąska. U nich to jest właśnie taki glon, ryż i jakiś ulubiony dodatek, nie? Czuć morzem takim <laughs> trochę. Spróbujemy tego, tych krewetek. Ciekawe, ile ich tu jest. No, wiadomo, sam ryż, trochę słonawe, bo to jest dodatkowo dosalane niż sushi, z tego co czytałem. O, tu widać już wnętrze. Mm, to jest w takiej formie jakby sosu rozdrobnione. Mm, to nie są całe krewetki. Myślałem, że będą całe, ale to jest taki jakby farsz, który jest szczerze dobry. Tam jest jakby, mi się wydaje, taki smak jakby sosu koktajlowego. Smaczny nawet. Nie trzeba, nie trzeba nawet sosu <laughs> sojowego dawać, a myślałem nad tym. Nie no, kurde, spoko taka przekąska. Pewnie też i zdrowa, nie? Jedliście takie coś w ogóle? Napiszcie. Dla mnie to jest taka nowość, taka ciekawostka. Nawet spoko, fajna. Hm. To jest za darmo. Cześć!